Z tej strony Anka. Będziemy dzisiaj grać Rage Runner. Dobra. Będziemy musieli tutaj pokonać dużo e, parkurów. Żeby tutaj nie spaść. Żeby nie spaść. Hop.
Buf.
Hop. Okej. Idziemy tutaj nieźle. Biegniemy, biegniemy. Trochę tutaj zwolnimy. Teraz szybko. Teraz szybciej pójdziemy. Jestem już na żółtym. Nie! Nie! O nie. Dobra. Zbytnie się pospieszyłam. Spadam. Smutno. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Hop. Nie! Oh my gosh.
Gaz mówi się, a nie kas.
Mówi się tak. Okej, biegniemy. Biegniemy. Mm.
Mm, Tania.
Hop. Ojeju, ja się tutaj podskoczyłam. Tergel.
Ja tak nie wiem, kto to. Enderman, pal gumę.
Palić gumę.
Od Wojanita się nauczyłam. Od białego, od Wojana do białego Dana.
Dobra. O! Jeju. Jeju. To nic.
Na, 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 buf.
E, z tym, z tym filmikiem to nic nie było. Dobra. Okej.
Ja nie chcę zgadać na, na us, na dziewięcio.
Hop.
E,
Plus. Tylko nie spadnij.
ja, ja nie będę gadać z ósmo, po prostu ósmo, jak się nazywa, ósmomocowymi postaciami, bo one są, będą przeciwko nas silniejsi i to nie lubię jedynie.
Dobra. Okej. Hop. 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 Dobra, Tindra też. Okej. Okay. Hop. Jestem już na szarym. Nie!
Jupi!
Oh my god.
Dziesiątą ma koletę.
Dobra. Hop. Hop.
Ha.
Mhm. Jeju!
Jeju, dobrze.
Ty, ty przestań tak mówić, bo zaraz ciebie kopnę kostką. Nogą. Raczej.
Kolety jest tak bardzo dla mnie wkurzające.
Okej. Hop. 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 Hop.
Jak ja zawsze trzeba przegrywać. No nie, siedem minut.
Już to od początku. Najgorsze, że nie ma tam e, checkpointów. Byłoby już dobre.
To dobrze przecież, że nie ma.
Bo ja i mój kuzyn robimy takie challenge zawsze, żeby nie robić checkpointów, prawda? Tu?
Tak, robicie. Jesteście wariatami.
Nie! Nie!
Bo ja zawsze robię checkpointa, albo ja nigdy nie dobiłem, bo ja nigdy nie grałem w jakieś, no, z checkpointami. Gdy jedynie grałem tylko no, kilka razy w piki i koniec życia wtedy. I, i potem dowiedziałem się, co ja robię.
<laughs>
Przecież Brawl Stars to jest moje życie.
Ejo, nie udało mi się, bo się podrapałam.
I to jest moje życie na koniec.
Dobra, skaczemy.
Buf, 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 buf. Padesika.
Zostały tylko trzy minuty.
dwanaście H P zostało Nikowi, jak ja prawie go zabiłam. Nie. Nie.
Teraz tam będę zawijasy.
Dobrze, nasza Bibi z hardcorem.
Okej, jestem.
Ja nie chcę za dużo dopywać te postacie, bo mam za dużo tych postaci. Mam dwóch na pierwszej mocy i mam za dużo do spraw w Brawl Starsie.
Uh. Hop!
No Mortis mi,
Nie! <laughs> Zapomniałam, że to jest to krok dalej.
Mortis mi zrobi za trzy ciosy i...
Okay, biegniemy, biegniemy. Nie no, z dwa, dwa minuty zostały. Ech.
Przepraszam. Bu, bu, bu. Bu. Przepraszam, uaja. Triple kill. Trzech ludzi zabił ten Edgar, czyli ja.
Coś mnie bardzo zdenerwuje, to ja już kończę grę.
Dlaczego?
Choćby nie wie co.
Bum. Choćby nie wiem co. Muszę. Czuła.
O!
Oja, ja, ja.
Dobra.
No, moi ludzie nie umieją obronić małej dziureczki.
Hop, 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 hop.
I ja.
Biegnijmy.
I znowu mnie zabił Mortis.
Hop. To już na niebieskim. O my, muszę przybliżyć ekran. Okej. Okej.
No moi ludzie są zbyt dobrzy, zbyt słabi na bronienie bramek.
Hop. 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 Hop.
Jej.
Okej. Okej.
Buuu.
Stoisz na szarym. Jej. Mogę chyba to, dobra. Hop.
Hej. Pozycja.
I.
I.
Nie! Jeju.
A ja przegrywam.
Jeju, jakaś dziewczyna jest jeszcze na ciemnozielonym.
Więc dobrze.
To niedobrze, że została już minuta. O nie, już zostało pięćdziesiąt siedem sekund.
pięćdziesiąt cztery.
Tak, <laughs> miałeś rację. Hop.
Ja umiem myśleć przyszłość. Kupię, co nie? Da na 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 na.
No.
No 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 no. B zabiła. Da, B jest double killem. Double. B ma jedno H P, więc na pewno to był jej star power.
Hop. I!
Oh my dun, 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 dun.
O my.
Double kill.
O nie.
No nie, B, ja chciałam zabić tego dynamite.
Jeju.
Dun, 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 dun.
Nie no. Tindra wygrała.
Co?
Tindra wygrała.
Ona już to przeszła?
Tak.
A co się dzieje, jak się przyjdzie?
Nie wiem, dostaje się chyba więcej kasy. Nie wiem.
Kasę? Tutaj nie ma kasy.
Jest kasa. Z taką z czaszką.
A ja tutaj daję.
Dobra, Tindra tym razem nie może być pierwsza.
Kill.
I nikt nie może być pierwsza poza mną.
Double kill. Triple kill. I sam zginąłem, jak zrobiłem triple.
<laughs> Jak zawsze.
Co?
Jak zawsze musisz ginąć przy triple killu.
No, jak zabiłem trzech ludzi, to od razu. Ale to było dobre, że ja...
Okej. Muszę wykryć.
A jeden raz zabiłem pięciu ludzi na raz z szelką, pamiętasz?
Bo ja chcę dowiedzieć się dalsze te parkury. O ja.
Dalsze te parkury.
O ja.
O ja. O ja. To ja. O, o.
Bądź cicho.
O, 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 o. Ja palę gumę, Bibi. Ja jestem hardcore.
Okej. Biegnijmy. Jeju.
Ja dam takiego czadu.
Jeju.
I.
Bam, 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 bam.
Okej. Hop. Dobra. Te przezroczyste kolory są...
Du, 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 du. Zero kill. Ja sam killuję.
O ja! Tego nie dam rady.
Ja sam zginąłem słabo.
Okej. Hop. Hop. I. O, jeju. <laughs>
Ja zginąłem jak zawsze. A Bibi ma dziewięćdziesiąt osiem H P, teraz ma dziewięćdziesiąt sześć H P.
Nie!
Da, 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 da. O.
Mam już na granatowym. Potem jeszcze cztery paski i bym już bym wygrała.
O. I ja, i ja.
Tylko że trzeba przejść przez dziurawą ścianę.
Ta, ta dziewczyna znowu wygrywa.
Nie, chłopa. Chłop wygrywa.
A, więc
Mówię, że chłop.
chłopcy w górą, górą.
O, jakiś... O! Jakiś zginął. Nie.
<laughs> Zabiję cię.
Nie no! O, ktoś zginął na fioletowym tym.
Na końcu.
Ja zginęłam sama. Sama zginęła. Uuu, trzy osoby walczą o medal. Jakaś rudowłosa dziewczyna, ja jestem rudowłosą dziewczyną.
Du, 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 du. Du, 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 du. Ja ilu ludzi zabiłem? Zobaczę. Zabiłem jedynie jakiegoś miśka. Miśka nity.
Okej. sto pięć minut.
Pa, zabiję cię, Emzuwa. Panato. I też ciebie zabiję cię, Amber. Nie przewidziałem, że miałeś gadżet.
Aha.
Gdyby bez gadżet, a ona ma dziesiątą myśl, nie wiem, którą ona ma, ale na pewno ma...
Hop. Hop. Nie! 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 Nie!
Kurczę, kurczę, kurczę.
Jeju, ja już kończę grę. Bo się zdenerwuję. Tak, ja się zdenerwuję, jak jeszcze dwa, dwa albo trzy razy zginę. Dobra. Biegnijmy.
Internet!
Hop.
Internet mi popatrz tak pięknie.
Hop. Hop.
W tym momencie, w którym prawie byłem hakerem i zabitą.
Aha.
Myślę, ja, dobrze, ja tylko się ukrywam i myślę, że przeżyłam, bo się <laughs> ukrywałam. Ale za ścianą, więc nie było trawy.
Uuu, zatopiony.
Zginąłem? Prawie zginąłem? Zginąłem? A dobrze, nie zginąłem. A.
A, jeju. Nie, nieźle się nie zdenerwuję niedługo.
Zdenerwuj się sama na siebie.
Max, mama, mama, Max nie wie, że ja jest.
Dobra, biegnę.
Kto najlepiej zabija?
Dalej biegnę.
I mo, kto więcej ludzi najlepiej zabija? Mortis i Edgar. To prawda, co nie? Oni mogą przecież, no.
Mhm.
Ale też Frank może. Ale Byron może inaczej, tylko po kolei, więc nie, nie zalicz. O, Mortis ma dziesiątą albo dziewiątą, Bibi ma dziesiątą, bo wi...
Okej. Dobra.
Nie, Mortis ma dziesiątą.
Hop.
Nie, Mortis ma ósmą, a Bibi ma dziesiątą.
What? Nie no.
Ła! Bam, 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 bam.
Ojeju, jakiś fartowem. Nie? Ja, ja już kończę. Jak wam się podobał film, to zostawcie kciuka w górę. Pa, pa!
Tacy.